Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami jak i wami następny odcinek z gry Sniper Ghost Warrior. Znajdź agenta Rodrigueza, ok. Widzę, że mamy tylko tą broń.
Mother two, this is Delta three. We are approaching the camp where the target is being held. We got a visual on Stingray approaching evac point one.
Więc to będzie kolejna misja raczej a la Rambo. Oni już oczywiście lecą do przodu. Jak żeby inaczej. <clears throat> Co dalej? Ej, zaczekajcie na mnie, chłopaki. Ej, ej, gdzie wy tak lecicie? Hi guys. Hello. Nie olewajcie mnie. No oczywiście oni już strzelają, pierwsi robią zadymę. Ach, ta broń moja. Trzęsie tą bronią. Mota. Trzeba będzie ją zmienić na jakąś inną. Dobra. My na spokojnie lecimy do celu. dziesięć metrów.
Go, go!
Okej, naprzód. Ale mówisz o mnie, czy jak?
Go, go, move it!
Apteczek mamy spoko na razie, sporo, pięć. O, wymędy. Dostał. Tam u góry jest ziom. No, wychyl się. Chyba że został załatwiony już. Oni widać większość roboty robią za mnie. <laughs> W sumie lepiej dla mnie. Poniekąd. Jewe mi tu. Strzelaj ta we mnie. Oni wybiegli, nie zauważyli tego kolesia. Chciałbym broń. O. O, ta jest na pewno lepsza, co miałem. Bynajmniej w moim odczuciu. trzydzieści metrów. Zaczyna się jazda. Dostał jeden, drugi. Tam gdzieś jeszcze chyba na pewno będą jacyś. Przekonamy się.
Go, go!
A, na górę czterdzieści metrów, dobra.
Go, go, move it!
No to lecimy na górę.
Push forward, move!
Spokojnie. Co wy tak się spieszycie? Nie wiem. To nie jest na czas misja.
Take your positions.
Coś za cicho jest. Podejrzane. Zbyt podejrzane. To mamy punkt.
Steady. Go.
Okej. Działamy.
We got the target.
No i gościu uratowany.
Proceeding to evac point one.
I'm on the move!
Dążę do Delty trzy. Dobra. To mamy akcję, muzę. Wow. Od tyłu nas biorą. Nieładnie. Czyli ścigają nas. To my jesteśmy teraz widać zwierzyną, a oni łowcą, a wcześniej było na odwrót. No okej. Ta broń, widzę, ma pewną wadę. Mało pocisków w magazynku, no ale co zrobić?
Mother two, I got a visual on the getaway, leaving the island on a civilian boat. I'm taking my shot!
O kurde. I nas zabili. No niestety. Takie to było głupie. Ładnie dostał heada. Z bliska. Właśnie głupie, że nas tutaj ścigają i mają przewagę, bo my mamy tylko tą broń. No niestety.
Może powolutku damy radę. To jest taka jedna z tych głupszych elementów, czy fragmentów misji, o których wam mówiłem, że jest kilka w tej grze, nie wiem, cztery, pięć, bo jest takich. Tak czy siak, no, trzeba to przejść.
Mother two, I got a visual on the getaway, leaving the island on a civilian boat. I'm taking my shot!
Nie mogę pozwolić, żeby mnie dopadli.
Mother two, I got a visual on the getaway, leaving the island on a civilian boat.
Powolutku.
I'm taking my shot!
Jest. Z góry, żeby mnie nie ściągnęli. To jest ważne. Zrobimy sobie save'a. Trzeba się jakoś zabezpieczyć. Nie wiem, czy dobrze idziemy, bo idziemy. Wow, was jest tutaj tylu? Dobra, udało się załatwić ich. Akcja pełną gębą. Jak to się mówi. Spadamy. I no szybko.
I'm under heavy fire! Need support!
Dobra, wejdziemy tu na górę.
Do what we can, Razor six four, but hurry your ass up! Enemy reinforcements getting closer!
Stąd może będziemy mieli łatwiejszy widok do ubicia ich. Jest ziomuś. Piękny strzał. W głowę, nie w głowę, ale dostał. Jednego mniej. To się liczy. Są tu jeszcze jacyś? No słyszę strzały. Mam nadzieję, że ta muzyka nie jest za głośna dla was, bo ją minimalnie zwiększyłem. A jak nie, to ściszę najwyżej. Jest koleś, widziałem chyba tam
Damn it, I missed him! I don't have time to take another shot. I'm going to evac point one.
co najmniej dwóch. Nie wiem, czy dostał. Ciężko widać za tego płota. Chyba nie.
Nie wiem. Trafiam ich nie bardzo. Dziwne, że karabin snajperski stąd nie może ich załatwić. O, jeden chyba dostał. Drugi. Dobra. Złazimy. To jest właśnie głupie w tego typu grach i w tej grze, że te schodzenie z drabin i wchodzenie, a szczególnie schodzenie, nie jest za bardzo dopracowane. Na razie nie biorę. A w sumie wezmę, dobra tam. O ty mendo. Ładny head. Idzie kolejny koleś. Gdzieś on tam jest. Widziałem go przecież biegł, właśnie. Dostał? Nie. A może to był inny? Tak czy siak. Spadamy stąd. Musimy się ewakuować. A ten co? A, w mękach ogni piekielnych zginął.
Agent Rodriguez is free, but General Vasquez is still alive. Knowing that someone has him in his sights, he'll be more careful, fearing another assassination. The heated battle with the regime must go on. Delta three, along with Razor six four, is sent on a mission to locate a cocaine plantation and set up tags for an airstrike to destroy one of the regime's heaviest gravy trains.
All right, gentlemen, this is it.
Przedostań się do wsi.
We are two clicks from the village and the documents. Stay sharp. The area is swarming with Vasquez's troops.
Okej, i będziemy płynąć i rozwalać kolesi.
Watch each other's backs at all times.
Najwyraźniej.
Spot Hostiles on R eleven.
Dobra, mamy ziomali. Ładnie oberwali. Co jeszcze któryś przeżył, a tu? Piękny strzał.
Got them!
Ładny hedzik.
Nice shooting.
No pewnie, że nice.
Keep an eye on the huts on your right.
Kto jeszcze w nas pizga? Wszędzie jesteśmy na celowniku, bo my po środku.
Hostiles! Open fire!
No gdzie oni? A tu. Jest tak blisko, to nigdy nic nie wiadomo.
Hold it, you hear that? Egg leader coming in from the east. Get under that tree for cover.
No nie dostał, a jak dostał, to w rękę. Teraz. Za blisko jest ten celownik teraz. Fajnie. A teraz to on mi zasłania.
Chopper coming, get to cover!
Dobra, olaliśmy ich. Nie dotarliśmy jeszcze do celu. A, śmigłowce, dobra. Fajnie wyglądają, nie? To chyba muszą być rosyjskie, takie potężne. Pamiętacie, jak z filmu Rambo.
We're clear. I don't think they saw us. Let's keep moving.
Dobra, save'ik.
Village is straight ahead. Prepare to engage.
Wiecie, no robię save'y, no bo trzeba, nie? Nie będę powtarzał misji od początku, żebyście wy nie oglądali czegoś po, nie wiem, dziesięć razy tego samego.
Go, go, move it!
No.
Take the shots now!
Ładny strzałek. Dwóch.
Great shoot.
No pewnie. Jeszcze jest. Dobra. Chwila spokoju. Chwila minęła.
Tu jest koleś. No nie dostał. A, dostał.
Move it, I said! Let's go, move!
Dobry jestem. No. Mam nadzieję, że materiał się wam podoba. Jest akcja. Oczywiście komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszajcie swoich znajomych na mój kanał, żeby było nas więcej. I przy okazji wspierali akcję pięćset sub. Ładny head.
¿Estás herido?
Tu dostaję. Teraz masz za to.
Clear, go!
Z takiej broni, takiego pocisku, no odrzut musi być. I to spory. czterdzieści metrów do celu. Za nami są wrogowie, ale my ich olewamy. Aczkolwiek nie, nie dosięgniemy. Dobra. Kit z nimi. dwadzieścia metrów do celu.
Area's clear. Tyler, take the bridge on the left. Johnson will take the one on the right. Then we get the documents and get the hell out of here. Move out.
Okej. Znajdź dokumenty. Dobra, oni poszli w prawo, to my idziemy w lewo. Czas na rozwałkę. Oni już wiedzą, że będziemy wkraczać. Nice shot. Tam jeszcze jest na pewno drugi. Dostał. Ale to nie koniec, bo co, tylko dwóch? Nie wydaje mi się. Właśnie. Great. Bach. Tak kilku na wejście pilnowało, no. To musi być grubo. I pewnie będzie. A i nie zdążyłem ich załatwić. Ale tam jest gościu na wieży. Tak to się załatwia i robi.
Coś mi tu nie gra. Działko. Kolesi nie ma? Podejrzane. Widziałem ruch. Właśnie. Nie dostał. Teraz. Mówię, jak widzę ruch, to działam, obserwuję i strzelam. Takie moje zadanie. Likwidacja, między innymi. Masz szmato za to. Żeś mi odebrał energię. Easy, easy. Spokojnie. Rozglądamy się. Się wychylają normalnie w ostatnim momencie. No patrzcie, no. Od tylca chciał mnie wziąć. Nieładnie. Very nieładnie. <laughs> Okej, są dokumenty.
Documents are in hand, heading back to the boat.
Roger that. See you there.
Ale to była pułapka. Taka mini pułapka. Dobra, zrobimy sobie save'a. I mamy dwieście pięćdziesiąt metrów do powrotu. Wróć do pontonu, zgadza się. Załatwiliśmy niby większość. Ale pewnie to nie będzie powrót taki prosty. No patrzcie, nie wiem, czy to byli moi, czy wrogowie. Bo jak wrogowie, no to nie trafiłem, a jak moi, to nie da się ich zlikwidować. Trzeba być ostrożnym. Inaczej się nie da.
No tak jak widzieliście wcześniej i mówiłem, byłem zwierzyną, a nie łowcą. Role się zamieniły. Czyli z łowcy stałem się zwierzyną. dziewięćdziesiąt metrów. Coś za cicho jest. Za spokojnie. Chyba że jak tam dotrzemy, to będzie grubo. Bo raczej oni nie odpuszczą, a płynąć pewnie będziemy dalej. Bo przecież z buta nie będziemy płynąć. Mamy po to ponton, nie? Dobra, płyniemy. Zrobimy sobie tutaj save'a. Ja wiem, robię je tak nie za często, ale jednak.
Tyler, neutralize those tangos and clear our path. Mother two, we have the objective. According to these plans, the plantations are two clicks from our current position. If you want us to investigate, please advise.
Dobry strzał. Bardzo dobry.
Roger that. Send in the sniper scout unit to arrange localization tags for airstrike.
Jest ziomuś.
The rest of the team, clear the L Z for your evac chopper and prepare for extraction.
Kolejny dobry strzał. Następny. Co, jeszcze ktoś? Gdzie? Nie wydaje mi się.
Those damn choppers are back. Duck!
Coś śmigłowce wróciły, on mówił? To nie za dobrze. Fakt. Słyszycie? No i widać. Fajnie wyglądają. My zaraz będziemy tutaj odcinek kończyć. Przypominam o innych moich seriach na kanale. W tej chwili prowadzę Batman Arkham Origins. Kontynuuję.
Get to the plantation, set up the tags, and report back to Mother two.
Oczywiście gra karciana Hearthstone.
We'll rendezvous at L Z. Good luck. Copy that.
Choć widzę, że ostatnio, czy ogólnie, raczej bym powiedział, że małe jest zainteresowanie tą grą, a jest bardzo popularna przecież.
On my way.
Ustaw markery. No dobra, zrobi się. Tak czy siak, zapraszam do playlisty. Tam na pewno znajdziecie sporo filmów, wręcz już można powiedzieć w tysiące prawie, gdzie znajdziecie coś zainteresowanego dla Was do oglądania. czterdzieści pięć metrów, sto sześćdziesiąt pięć, sporo. Biegniemy, póki mamy okazję i jest cicho i spokojnie. dziewięćdziesiąt metrów. Coś dłuższy czas jest cicho. O, o, śmigłowce. To nie wróży nic dobrego. No właśnie. Takie potężne maszyny. No to wiadomo, nie mamy z nimi szans. Jest ziomuś. Siema i nara. Pięknie oberwał. I tym super akcentem zakończymy sobie odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!